Pułkami, które przybyły z dalekiej Syberii, rozpoczynają powolne, sukcesywne spychanie naszych sił. Żołnierz polski w tym czasie musi ulec przewadze przeciwnika. Jest zmuszony do tego, żeby się cofać, żeby próbować ustabilizować front na kolejnych pozycjach. Jedną z tych pozycji, na których liczono zatrzymać bolszewików, były stare niemieckie okopy stworzone jeszcze w okresie pierwszej wojny światowej przez Prusaków. Niestety, kiedy żołnierz ma nadzieję, że kolejna linia odwrotu będzie już tą ostatnią, że to tutaj uda się ustabilizować front, w którymś miejscu ten front pęka, jakiś oddział przeciwnika znajduje lukę w linii obrony i nagle okazuje się, że znów trzeba się cofać, że znowu przeciwnik wychodzi na polskie tyły. Kolejne linie obrony upadają. Front zbliża się do Bugu. Do Bugu, na którym znajduje się przecież potężna twierdza brzeska. To właśnie ona w lecie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku ma być tym punktem, który obróci losy wojny. To właśnie w oparciu o umocnienia Brześcia, w oparciu o linię Bugu, Józef Piłsudski planował przeprowadzić manewr, aby oskrzydlić nadciągające wojska bolszewickie i wreszcie odwrócić losy wojny. Niestety, w wyniku kilku nieprzyjaznych nam okoliczności twierdza zostaje poddana jeszcze przed, kiedy podchodzą pod niej pod nią główne siły bolszewickie. I oto żołnierz polski znowu musi się cofnąć. Za plecami ma już Warszawę. I właśnie wtedy zapada decyzja, że ta bitwa, która rozstrzygnie o losach wojny, to będzie bitwa na Mazowszu. To będzie bitwa, która przejdzie do historii pod swoją chyba najlepszą nazwą, jaką używano w historiografii lat dwudziestych i trzydziestych. Że będzie to bitwa na przedpolach stolicy. I to przedpolach liczonych w dziesiątkach, w setkach kilometrów. Bo pamiętać trzeba, że obrona Warszawy to nie tylko te słynne dzisiaj, znane najlepiej walki pod Ostowem czy Radzyminem. To obrona całego pasa, tak zwanego Przedmościa Warszawskiego, ciągnącego się aż od Zegrza po Górę Kalwarii, ale to także wszystko to, co dzieje się na północ od Warszawy. Między innymi walki na północnym Mazowszu, walki, walki w rejonie Ciechanowa, Płocka, Płońska, ale także tutaj, w rejonie Nasielska i nad Wkrą.
Wobec ciągłych postępów Armii Czerwonej polskie dowództwo decyduje się sformować nową jednostkę zbrojną, która dostaje numer pięć. I to właśnie piąta Armia Wojska Polskiego ma bronić terenu nad Wkrą. Wtedy, w lecie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, wydaje się, że sytuacja na froncie jest tragiczna. Na początku lipca powołana zostaje Rada Obrony Państwa. Wydaje ona zarządzenie. Obywatele Rzeczpospolitej, ojczyzna w potrzebie, wzywa się wszystkich zdolnych do noszenia broni, by dobrowolnie zaciągali się w szeregi armii. Stwierdzając, że za ojczyznę każdy w Polsce z własnej woli gotów jest złożyć krew i życie. I rzeczywiście ta odezwa, odezwa wzywająca Polaków do ochotniczego wstępowania do armii, odnosi ogromny sukces. Do armii wstępuje zarówno młodzież, jak i weterani pól bitewnych pierwszej wojny światowej. Ci, którzy mieli zapewne nadzieję, że po roku tysiąc dziewięćset osiemnastym będą mogli wreszcie w spokoju toczyć żywot, że już więcej nie będą musieli sięgać za broń, że nie będą musieli bronić nowo odrodzonej ojczyzny. Także sytuacja okazała się zupełnie inna. Dowódcą Piątej Armii Wojska Polskiego mianowany zostaje generał Władysław Sikorski. On po latach we swoich wspomnieniach zanotował: Piąta Armia jak od dwóch ostatnich dni nie posiadała nadto tradycji bojowej. Nie istniała w ich szeregach owa niewidoczna, niemniej niezawodna nić wzajemnego zaufania, jaka winna łączyć żołnierza z dowódcą, jeśli dany oddział ma być zwycięski. W tej gromadzie ludzi trzeba więc było wskrzesić zamierającą duszę. Trzeba ją było uleczyć i uczynić z powrotem zdolną do czynnych walk. Trzeba było obudzić wśród żołnierzy poczucie pewności i wiarę w zwycięskie zakończenie rozpoczynającej się bitwy, pomimo liczebnej przewagi nadciągającego przeciwnika. Tak więc to właśnie weterani, ochotnicy, bardzo często ci, którzy nigdy wcześniej nie mieli okazji nosić broń, nie wiedzieli, jak tą broń się obsługuje. Nigdy wcześniej, jak to się mówi w slangu wojskowym, nie wąchali prochu. To właśnie oni tutaj nad Wkrą mieli dać odpór nadciągającym czerwonym falom Armii Czerwonej. czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku generał Sikorski do swoich żołnierzy wydaje rozkaz następującej treści.
Żołnierze, w dniu dzisiejszym rozpoczyna się z dawna przez Armię Polską, przez cały naród oczekiwana kontrofensywa nasza. Piątej Armii przypadło to zadanie, by pierwszym uderzeniem rozpocząć i zdecydowanie rozstrzygnąć okres polsko-rosyjskiej wojny. Żołnierze, gdy w wichurze ognia ruszycie do ataku, pamiętajcie, że nie tylko o wiekopomną sławę, lecz o wolność i potęgę naszej ojczyzny walczycie. Na ostrzach waszych bagnetów niesiecie dziś przyszłość Polski. Sercem i myślą jest z wami cały naród. Cała Polska wierzy i ufa, że w walce, która się dziś na śmierć i życie zaczyna, jeden może być wynik. Zwycięstwo i triumf wojsk Rzeczpospolitej. I rzeczywiście rozkazy, jakie otrzymał generał Sikorski, mówiły o tym, że Piąta Armia ma iść do przodu. Mimo przewagi bolszewickiej, to ona ma przeprowadzić ofensywę. Fakty były jednak inne. To cały czas polski żołnierz był w odwrocie. Bolszewicy cały czas szli do przodu. I dotarli aż tutaj. Dotarli nad Wkrę. To tutaj miał rozstrzygnąć się dalszy los wojny polsko-bolszewickiej.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę.
Mimo upływu lat nadal gdzieś w świadomości pokutuje wizja Armii Czerwonej jako nieskoordynowanej, źle dowodzonej zbieraniny żołnierzy w niekompletnym umundurowaniu, bez butów, gdzie jeden na kilku miał karabin, gdzie brakowało amunicji. Jednakże faktycznie fakty były zupełnie inne. W roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym to Armia Czerwona znajdowała się w o wiele lepszej sytuacji materiałowej. Mimo tego, że Rosja wyniszczona była przez cztery lata długiej wojny, to jednak na terenie państwa rosyjskiego nadal funkcjonowały fabryki, nadal produkowały od archeologów, którzy na polach bitew wojny polsko-bolszewickiej znajdowali amunicję rosyjską z sygnaturami świadczącymi o tym, że nie były to jakieś stare zapasy, że to była amunicja cały czas produkowana, cały czas dosyłana na front. To żołnierz Armii Czerwonej nie musiał się martwić o braki, mógł iść do przodu.
Zupełnie inaczej wyglądała sytuacja w Wojsku Polskim. Po odzyskaniu niepodległości na terenie Polski nie było ani jednej fabryki zbrojeniowej, ani jednej fabryki uzbrojenia, ani jednej fabryki amunicji. Wszystko to, czym żołnierz polski walczył w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym i wcześniej, musiało zostać sprowadzone z zagranicy. Musiało zostać zakupione. Wcześniej trzeba było znaleźć tych, którzy tą broń czy cały inny sprzęt będą chcieli Polakom sprzedać. Dlatego też na zachowanych fotografiach z okresu wojny polsko-bolszewickiej polscy żołnierze wyglądać mogą bardzo, ale to bardzo różnie. Różne było umundurowanie. Polski żołnierz nosił to, co pozostawili po sobie zaborcy. Polski żołnierz nosił to, co udało się kupić na zachodzie. Stąd też wiele mundurów, przerobionych mundurów pruskich, mundurów austriackich, ale także amerykańskich, brytyjskich, francuskich, a nawet włoskich. Podobnie było z bronią. Wśród żołnierzy piechoty znaleźć można było modele karabinów, które zasilane były dwunastoma różnymi typami amunicji. Proszę tylko pomyśleć, jak ogromny był to problem, żeby do właściwego oddziału, na właściwy odcinek frontu, kiedy ta amunicja już była, żeby dostarczyć ten typ amunicji, który żołnierzom był potrzebny.
Witajcie, witajcie serdecznie.
Ale mimo tego, mimo tych wszystkich problemów, jednak starano się wykonać rozkazy i przygotować młode, nieostrzelane oddziały ochotników. Ochotników Piątej Armii, wśród których wchodziła między innymi dywizja ochotnicza, złożona już wyłącznie z tych, którzy ochotniczo zgłosili się do twierdzy Modlin. Tam zostali zapisani do armii i wstąpili do Wojska Polskiego po krótkim przeszkoleniu. Wyruszyli na front.
No i bili się za żydowski interes jak zwykle.
czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku tutaj, w rejonie Borkowa, w rejonie Nasielska, nad Wkrą nie przyniósł ostatecznego rozstrzygnięcia. Żadna ze stron akurat w tym momencie nie była w stanie przechylić szali zwycięstwa na swoją stronę.
Bitwa nad, Kro- nad Wkrą z bolszewikami tysiąc dziewięćset dwudziesty.
Ło! Ziemia leci aż tu.
Jednakże względny spokój był tylko złudzeniem. W tym czasie, na całym odcinku, na całym terenie Bitwy Warszawskiej szykowano dwie operacje, które miały wreszcie rozstrzygnąć losy wojny. Bo oto w tym samym czasie, kiedy trwała obrona linii Wkry, po drugiej stronie Warszawy, na południu, w rejonie Dęblina, grupowały się polskie oddziały, którymi marszałek Piłsudski objął osobistą komendę, które dzięki temu, że już od kilku tygodni czytano meldunki, przechwycone meldunki, rozkazy Armii Czerwonej, spodziewano się, że właśnie tam uda się wyjść na bolszewickie tyły. Ale także tutaj, na północ od Warszawy, próbowano jednak przeprowadzić manewr wyprzedzający i uprzedzić kolejny bolszewicki szturm. Wojsko polskie, wspierane przez lotnictwo, wspierane przez artylerię, wspierane przez ogień, który kładły na bolszewickie pozycje najpotężniejsze pojazdy wojskowe, jakie istniały w tym czasie na świecie. Czyli dwa polskie pociągi pancerne, które przydzielone zostały piątej Armii. W wsparciu tych wszystkich sił, a także broni, która wtedy jeszcze nastawała, czyli broni pancernej, mozolnie rozpoczęto poruszanie się na zachód. piętnastego i szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku oddziały bolszewickie na tym odcinku frontu mozolnie spychane są na wschód. Jednakże już około południa szesnastego sierpnia poprzez analizy rozkazów, jakie płynęły do bolszewickich jednostek, wyłania się obraz tego, że sowieckie dowództwo już wiedziało, jak w ogromnej pułapce znaleźli się jej żołnierze. Już po południu szesnastego sierpnia bolszewickie dywizje otrzymały rozkaz wycofania się na wschód. Bo to tam, gdzie zupełnie się nie spodziewano, w rejonie Siedlec, Białej Podlaskiej, czy nawet Białegostoku, nagle zaczęły się pojawiać polskie oddziały. I jak na początku sądzono, nie były to jakieś zaginione jednostki maruderów. Były to świeże, wypoczęte, dobrze zaopatrzone i przede wszystkim posiadające wysokie morale oddziały, które aż tam nadeszły z rejonu koncentracji Nadwieprza, z rejonu Dęblina.
Wyniosą co, to, co rodzice przekażą dzieciom.
Rozpoczęła się wielka kontrofensywa z Nadwieprza.
I także tutaj jej echa dotarły. Także jednostki, które wydawało się, że już uchwyciły Wisłę, że już udaje im się obejść Warszawę od zachodu. Jednostki Armii Czerwonej walczące na północ od Warszawy. One również rozpoczynają odwrót, zdając sobie sprawę, że jeśli teraz tego nie zrobią, to bardzo możliwe, że już za chwilę znajdą się w śmiertelnej pułapce i ta droga wycofania się na wschód zostanie im odcięta. W komunikatach wydanych już po bitwie znaleźć możemy następujące słowa. Zapoczątkowana przez generała Sikorskiego kontrakcja naszej Armii Północnej, pomimo bardzo trudnych warunków, rozwija się w dalszym ciągu nader pomyślnie. Nie bacząc na ciężkie straty i zacięty opór przeciwnika, który przeciw naszym siłom postawił w tym rejonie aż dziesięć dywizji. Oddziały Armii Północnej na całej linii posuwają się naprzód.
Dobrze, dobrze.
Dziś odzyskano po ciężkich walkach ciekawe.
Idę na most teraz, z perspektywy mostu wam pokażę.
Nieprzyjaciel w poszczególnych punktach rozpoczął gorączkowy odwrót. Lotnicy nasi, którzy współdziałanie daje świetne rezultaty, ostrzeliwują cofające się kolumny przeciwnika, potęgując ich topór. Liczba jeńców znaczna. Rezultaty te dają się już odczuć nader dodatnio armii naszej, broniącej stolicy. Nasi dowódcy w kierunku Zegrza i Dobrego znacznie osób.
Tu jest grochówka, gratis.
Już siedemnastego i osiemnastego sierpnia.
Możecie przyjechać na, na grochówkę.
Wiadomo było w sztabie generalnym Wojska Polskiego, że wreszcie udało się to, co wcześniej nie, nie mogło się udać od kilku tygodni. To wreszcie żołnierz polski przejął inicjatywę na froncie. To on teraz gna bolszewickie oddziały skąd stąd przyszły. Rosjanie w nieskoordynowanym, chaotycznym odwrocie cofają się.
No to teraz mi piszecie, że nie ma dźwięku? Ja pierdziu. Teraz jest dźwięk. Ach ci słuchacze, chyba was zwolnię. A to od początku nie było? Z wami na front iść, byście nawet broni nie wzięli ze sobą. Ale nie, no był wcześniej dźwięk, czy ja tylko paluchem wziąłem nie, na, na chwilę? Na piszta. I co wy tak na nieme kino żeście oglądali? Nic nie pisaliście? Nie, no trzeba przeszkolenie zrobić. Był, było. A było. No dobra, to zwracam wam trochę honoru. Był. Teraz zobaczy ta z góry wszystko. Kurde, a jakie dziewczyny tu chodzą. Ho! Tylko żeby nie miały większego niż... <clears throat> Czasy ciężkie, dziwne. Nie wiadomo, co pod tą sukienką tam siedzi. O, widać mnie? Nie widać. Widać, nie widać. Widać, nie widać. Wybuchy żeś ta zobaczyli? Pogryź. Żeby mnie coś za, z tyłu nie złapało. Jakiś... Cześć, kochaniutki. Gdzieś tu kolega był, ale się zmył. O je, siema! Jesteś na żywo, możesz pozdrowić widzów. Czekaj.
Dzień dobry, bardzo fajna impreza. <laughs> Tyle mogę powiedzieć.
O, widzisz? Takich ludzi nam potrzeba. Wygadany, romantyczny, do wzięcia.
Tak.
Idę wam jeszcze pokażę z góry. Tylko muszę uważać na samochody. Nic mnie w ogóle nic nie mówicie, żebym uważał.
od minionych błędów. Także kolejnym, ważnym, a być może nawet ważniejszym, nie chcę tu wyrokować, celem Wojska Polskiego było kolejne przeprowadzenie operacji oskrzydlającej wojska bolszewickie, tym razem już na północnym wschodzie i ich zniszczenie.
Witamy, witamy. O, tak to wygląda z perspektywy.
I druga z wielkich bitew, o której czasem mówi się znacznie mniej niż o bitwie warszawskiej, przechodzi do historii jako bitwa czy też operacja niemeńska. I to właśnie tam, we wrześniu, październiku roku tysiąc dziewięćset dwudziestego po raz kolejny udaje się zamknąć wreszcie, zamknąć pięć okrążenia przygotowujące się jednostki bolszewickie i zadać już im decydujący cios.
Także tak to wygląda. Trup ściele się gęsto. A na wojnie jak na wojnie. Ściu, trup się ściele niczym snopy.
Po tym ciosie Armia Czerwona już się nie podniesie. Bolszewiccy dowódcy zmuszeni są do tego, aby prosić Polaków o wstrzymanie działań wojennych, aby poprosić o zawieszenie broni i rozpocząć rokowania pokojowe.
A najczęściej giną chłopy. Ale jest nadzieja, bociany wracają.
W październiku tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na cały czas aktywnym i niebezpiecznym dla nas froncie wojny polsko-bolszewickiej zapada długo oczekiwany bardziej starci rozpoczynają się rokowania pokojowe, które ostatecznie w roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego poprzez zawarcie pokoju, zwanego pokojem ryskim, doprowadzają do zakończenia zwycięskiej dla nas wojny polsko-bolszewickiej. Wojny, która ocaliła państwowość wielu przecież.
Także dziewczyny też biorą do wojska, nie myślcie sobie.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy, że zechcieliście być dzisiaj z nami. Bardzo dziękujemy za obejrzenie przygotowanego przez rekonstruktorów dla Was właśnie widowiska, w którym oczywiście w znacznie pomniejszonej skali, bo przecież praktycznie nigdy nie udaje się zebrać w jakimś miejscu tak wielkich mas wojska, jakie faktycznie zdobyć na teren i walczymy.
Ten to zasnął. No amen.
Ale mimo oczywiście tej znacznie pomniejszonej skali, mam nadzieję, że udało nam się zaprezentować to, jak mogły wyglądać starcia, które toczyły się przecież.
Nie, zmartwychwstali. Dobra.
Właśnie tu, na ziemi, po której codziennie Państwo chodzicie.
Kolega też was pozdrawia.
Znacie, że być może te sto pięć lat temu wyglądały zupełnie, zupełnie inaczej. Ale pamiętajcie Państwo, że historia nigdy nie działa się w próżni. Te miejsca, o których czytamy w książkach, podręcznikach szkolnych, których nazwy widnieją na pomnikach, czy też mogiłach żołnierzy, to nie są jakieś fikcyjne miejsca, to są miejsca nazwy, to są miejsca, które cały czas.
O. No i by było na tyle. Pozdrawiam was serdecznie z malowniczego Borkowa.
Szanowni Państwo, w roku rekonstruktorów
O, teraz to samochody jadą, że hej.
zarówno polskiej, jak i bolszewickiej, to zaprezentowane się przez Państwa.
Dobra, przejdziemy szybko.
Poprośmy Państwo w ramach rekonstruktorów zarówno jednej, jak i drugiej
Cześć Marcin. Może chcesz pozdrowić widzów?
do każdego
Pozdrawiam, było zacnie, fajnie, podobało się.
O, widzicie? I takich ludzi nam potrzeba właśnie.
jakiś inny konflikt, który toczył się
No i słuchajcie, to by było na tyle. Tak wygląda, słuchajcie, jeszcze o kajaki, siatkówkę, ping-ponga, jakieś cuda.
potrzebujemy potrzebujemy
Można na piwko przyjechać, na grilla. Także atrakcje są tutaj niesamowite.
czarne charaktery. Bez nich ta inscenizacja nie mogłaby się odbyć. Także
O, ale wyrwałeś dziewczyny.
Widzisz, jakoś mi się udało w końcu.
O kurde. Także serdecznie was pozdrawiam. Czuj duch i do zobaczenia na Grunwaldzie. Szykujcie tam euro i dolary na płyty. Na razie.
Głównie dolary.
Dwóch dolary. I
zapraszamy wszystkich rekonstruktorów tutaj jak najbliżej do taśmy.
kolumbijskie pesos.
Pokłońcie się przed
Spóźnili się trochę.